Breakfast at Tiffany, I show you this movie, bitch. A pamiętasz, jak byłyśmy jeszcze przyjaciółkami i przychodziłam do ciebie na noc i oglądałaś po melanżu? Oh my gosh, słuchajcie, gdybyście widzieli, jak Justyna mi raz... Wiecie co? It's story time, bitch. Więc pewnego razu poszłam na urodziny z kolegą. Ten kolega to jest też osoba publiczna. W każdym razie w drodze na te urodziny ja nie wiem, co tam się stało, ale ja przesadziłam troszkę i miałam... <laughs> Kurde, no nie mogę takich rzeczy mówić, bo klienci oglądają i Spotlight, ale no, it was bad, it was really fucking bad. Ja musiałam wracać do domu i ja wracałam do domu i totalnie... Nie, ja mam coś takiego, że jak ja... A, kurde, Justyna, do you think I could talk about this shit? Anyway, w każdym razie totalnie mi się film urwał i poleciałam na samochód i Justyna przyszła i mnie podniosła. Jakby Justyna przyszła, ja bym, oh my gosh, I would die. Ja nie wiem, co to w ogóle miało być? Ja prawie serio, ja spadłam na jakiś samochód i leżałam tam, ja nie byłam w stanie wstać. I tylko pamiętam, słyszałam Justyny głos, bo ja nic nie widziałam, tylko słyszałam głosy. I słyszałam Justyny głos i poczułam taką ulgę, że oh my gosh, like, okej, Justyna się tobą zaopiekuje. I that's when I knew that Justyna... <laughs> Yeah, it was so fucking crazy, naprawdę. So yeah. Powiedz, jak miałaś powódź w klubie. Powódź? Jaką powódź? Proszę, dodaj Justynę. Justyna, dawaj na live'a. Albo nie, bo jak ja za bardzo się rozkręcę. Ja jak z Justyną gadam, to po pierwsze jesteście też na tym live, a jest aktualnie 12 tysięcy osób. Ja bym się czuła, jakbym z nią gadała, a potem a jak ja się rozkręcę, to zacznę gadać rzeczy, które I can't be saying, I can't be saying. So lepiej, żeby Justyna nie dołączała do tego live'a.